Kumajcie tą fazę, ja se idę i ja normalnie dostaję wszystko to, na co patrzę. Patrzcie to, ja patrzę sobie na ten liść i dostaję sobie liścia. Patrzę sobie na to drewno i dostaję normalnie to drewno. Ja patrzcie to, jak se nabijam teraz to drewno. Co jest? Widzowie, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście dziadzio Minecraft, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeśli film wam się spodoba. No i napiszcie mi, żeby na przykład w komentarzu napiszcie mi na przykład, jaki owoc jest waszym ulubionym owocem. I słuchajcie widzowie, ja już tutaj normalnie zaczynam grę, ale słuchajcie, my dzisiaj normalnie dostajemy wszystko to, na co popatrzymy. Patrzcie, to nie wiem, czy jak się popatrzę na świnkę, to dostanę kurczaczka, znaczy nie dostanę kurczaczka. Czemu miałbym dostać kurczaczka, patrząc na świnię? No dziadzio, ty to jesteś normalnie łebek, łepek jesteś, łepek jak nie wiem, łepek jak nie wiem, ale dobra, wiecie co, o może węgla, o cześć węglu, wiecie co węglu, ja bym cię troszkę chciała, żeby, wiesz, było ciebie jak najwięcej, ale ja mam plan, patrzcie to, weźmiemy sobie tak, zrobimy sobie craftinga tableta, postawię sobie go normalnie i zrobię sobie kilof, ale dlaczego ty zrobisz sobie kilof? Już wam mówię dlaczego, dlatego, że będę potrzebował wykopać sobie 3 kamienia. Dokładnie 1, 2 i dokładnie ten oto trzeci kamień. Żeby móc sobie zrobić oto taki fajny kamienny kilof. I teraz potrzebuję 9. Ja wam powiem, że ja potrzebuję 9 takich oto wungli, żeby, patrzcie to, pyk, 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 pyk i pyk. Ale to wolno idzie, to miało być troszeczkę szybciej, ale no ja nie kopię za szybko. I patrzcie teraz to. Ja robię sobie teraz blok węgla, żeby go sobie postawić. Postawię sobie, o i o, blok węgla, o, blok węgla, o, blok węgla, a teraz o, bloki węgla. Ja cię nie mogę. Patrzcie teraz to. Bla, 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 bla. I mam staka bloku węgla. Ja jestem normalnie machiną. Ja teraz jestem w stanie zrobić wszystko, tylko ja potrzebuję znaleźć sobie jakieś żelazko. Także ja będę musiał znaleźć sobie jakąś jaskinię. Dobra, lecimy sobie oczywiście dalej, żeby znaleźć sobie jakąś jaskinię, bo zobaczcie, że naprawdę już mam staka nawet tego. Mamy, jak to się nazywa? Ziemi. Stak ziemi, o, dobra. Stak ziemi. Także potrzebuję znaleźć gdzieś tutaj, żeby było jakieś żelazo. Może zaśpiewam piosenkę, bo pamiętam, że zawsze matruner śpiewa piosenkę. Żelazo, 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 żelazo. Ale nie wiem, czy ona działa. Ona chyba nie działa. To jest piosenka przeterminowana. Musimy Zaśpiewać jakąś własną piosenkę, na przykład dajcie mi żelazo, bo żelazo fajne jest, a dziadzio to super, super, super jest. Nagrywa na YouTubie i jest tutaj w kanionie i zaraz normalnie tutaj sobie w lawie spłonie. I tam widzę, że są jakieś zombiaki, bo to są fajne normalnie kudłate ptaki. Dobra, nie, bo to tu zombie nie jest kudłatym ptakiem, to co ja w ogóle wymyślam? Ja nie umiem śpiewać, ale chciałbym na pewno kiedyś umieć. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ja kiedyś piosenkę z Matrunerem nagrałem. To było takie na święta, Jingle Bells to było. Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell, bla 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 bla, pada śnieg, pada śnieg. Dobra, bo ja tutaj już troszeczkę odpływam, ale ja potrzebuję zrobić sobie tak. Mam dużo węgla, mam dużo węgla, to co mi tam zrobię sobie. A może mam mało drewna. No ja nie wiem, może mam mało drewna, to wiecie co, ja mam plan, ja muszę sobie popatrzeć troszeczkę na drewno, bo jak sobie popatrzę na drewno, to będę mógł mieć tego drewna troszeczkę więcej. Także poczekajcie, popatrzę sobie na drewno, popatrzę sobie na drewno, patrzę sobie na drewno, patrzę sobie na... Oj, oczywiście sobie popatrzyłem na drewno i teraz jest tego jak najbardziej w porządku dużo. Dobra. O nie, pan zombiak, to ja pana zombiaka bardzo bym nie chciał spotkać. Żelazo, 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 żelazo. O, ile mam żelaza? 25 żelaza? To jest bardzo mało, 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 mało. O. Panie zombiaku, bo my się nie dogadamy. Ja potrzebuję żelazo, a ty mi przeszkadzasz. Nie, zostaw mnie! To ja nie mogę, w ogóle nie mogę mieć nic tutaj. Aż laga dostałem. To ty dostałeś laga! Zlagowany zombiaku głupi. No, taki jesteś, wiecie co, nie, ja tutaj muszę się zakopać. Ja muszę się zakopać z jakimś tutaj... O, zakopać się, żeby mi nikt tutaj nic nie zrobił. Bo tutaj zaraz jak się nie zakopię, to zaraz mi coś porobią i będzie bardzo niefajnie. Jak ja mogę coś postawić? O, dobra, super. Muszę wykopać teraz tak. Muszę teraz przepalić sobie żelazo. A czy ja mam kobla? Nie mam kobla! No jak to nie mam kobla? Dobra, patrzcie to. Pyk, pyk. O, i mam kobla. I pyk. I mam kobla dużo. No i super, to mi się podoba. Bieremy sobie oczywiście pyk, pyk, mamy 4 piece. I zrobimy sobie te piece tutaj tak, żeby to było jak najszybciej. Także tak. 3 albo 4 może być. I robimy tak. Pyk, może być. Robimy sobie pyk, może być. Czy odwrotnie. I zrobimy sobie pyk. A czemu? Dziadzio, bo ty to jesteś troszkę taki nierozszczepany. Proszę mi to dać, proszę mi to dać. Raz, dwa, trzy. Tylko ja muszę tylko jeszcze jakoś... Ja nie mam jedzenia przecież. No tak, przecież bez jedzenia to ja nie rusz. Ja nie mogę. Dobra, porozświetlam tutaj wszystko, żeby mi nic tutaj żaden gałgan, mi tutaj żaden nie wszedł i żeby nie zrobił mi... Nie, no o tym ci mówię, że ty masz mi tu nie wchodzić, gałganie głupi, bo ja zaraz padnę, a ja mam tutaj dużo żelaza. Nie, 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 mam pół serca, mam pół serca, mam pół serca, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw, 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 zostaw. Ja nie mogę.
Ja teraz jestem w kropce. Ja nic nie zrobię. Ja nie zjem przecież maka. Nie zjem przecież maka. No, chociaż jakbym był w McDonaldzie, to bym pewnie McDonalda sobie zjadł z chęcią. Dobra. Zrobimy sobie bloki, oczywiście żelaza. I ja muszę się jakoś wydostać. Ja muszę się jakoś wydostać. Także patrzcie to. Patrzymy se, dobra. Dobra, patrzę sobie tylko na bloki żelaza, żebym miał tego jak najwięcej. Mam tego jak najwięcej, mam bardzo dużo. Czyli będę musiał sobie zrobić oczywiście jakąś zbroję, tylko ja bez zbroi, ja zbroją, co zrobię, jak tam jest ten okropny szkielet? No nie mogę. Teraz jestem troszeczkę w kropce, no ale co, ja dam radę, ja nie jestem wcale taki zły w Minecrafta, jak wam się wydaje, widzowie. Ja jestem całkiem, całkiem nawet dobry. Dobra, pyk, bierzemy to, bierzemy to. I teraz ja muszę się jakoś wydostać, tak? Dobra. Ja muszę się jakoś wydostać, czyli tam był ten szkieletor, czyli muszę zrobić taką akcję. Nie, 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 mam potrzebę, nie, nie, nie. Tego nie widzieliście. Nie! Czemu ja tutaj wyszedłem? Jak on mam iść tam teraz? Mam jedno serce i mam jakiegoś szkieletora potwora. Ale on nie wie, że ja tutaj jestem. Ale ja muszę iść tam. Dobra. Szybko, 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 szybko! Nie, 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 nie! Uff, uff, żyję, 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 żyję. Uff, uff, dobra, dobra, dobra. Mam jedno serce, ale żyję i jest całkiem w porządku. Dobra, chodź rybko, bo ja muszę ogólnie wziąć od ciebie troszeczkę rybki. Daj mi cię, daj, no, o, dobra. Surowa ryba, oczywiście nie jest to może najzdrowsze, ale zawsze coś. Ja oczywiście nie wziąłem surowej ryby, bo mam pełny ekwipunek od tego głupiego kamienia. Surowa ryba, bierzemy surową rybę. Oj, super, i idę sobie ją teraz przepalić w moim przepalarku. I se przepalę. Dobra, zjemy sobie surową rybę, tylko ja tego szkieletora, ja tam do niego wrócę zaraz, żeby nie było, widzowie. On mi na tyle strachu, co mi napędził, to mi nie spędził żaden nigdy potwór w Minecrafcie, jak ten głupi szkieletor. Ale spokojnie, spokojnie. Ja dam mu radę, przecież to. Ja nie jestem dobry, ja jestem najlepsiejszy pod w ogóle słońcem, jeśli chodzi o Minecrafta. Mówią na mnie pro player w Minecraft, ale to tylko takie jest pod moje potoczne przezwisko, bo ogólnie to jestem dziadzio Minecraft i chyba każdy mnie z tego powodu zna. Dobra. Dziękuję za to, wezmę sobie oczywiście, zjem sobie oczywiście to mojego pieczonego łososia. O, łosoś bardzo dobry, o, ryba, mam, miam, miam, ale dobra. Dobra, tą jedną pochodnię wyrzucę, to mi się nie przyda, to mi się nie przyda, ale ja chcę diamenty, nie ma innej opcji, ja idę znaleźć diamenty, widzowie. Ja idę znaleźć diamenty, tylko ja muszę troszeczkę wziąć sobie tego jedzonka, także widzimy się za sekundkę. Dobra, widzowie, wróciłem. Ogólnie to już jestem w kopalni, bo to tak zacząłem chodzić po tej kopalni, żeby znaleźć tutaj jakiś... O ty! Ty, szkielet, tutaj głupi jesteś, chyba pająku. Nie ma opcji, że... Nie, nie, bo ty mnie zatrujesz. Nie, no czemu mnie zatrułeś? Nie, nie bawimy się w tak się... O, skrzynka jakaś, dobra. Złoto, dobra, złoto mi się nie przyda. Co tam jest? Kliperzyna. Dobra, wiecie co, widzowie, bo ja jestem ogólnie w jakiejś kopalni, bo ja potrzebuję znaleźć sobie te diamenty, tylko ja pójdę jeszcze do takiej kliperzyny. Tutaj, szybko, wybuchnij, wybuchnij.
O, i to mi się podoba. To właśnie od ciebie chciałem. To normalnie jest już superancko. Tylko zjem sobie tego pieczonego łososia. Niech mi się to żyćko zregeneruje. I ja normalnie muszę znaleźć te diamenciory, bo jak znajdę diamenciory, to ja jestem bogaty, bogaty, bogaty. O! Mam was! Się nie ukryjecie przede mną! Co wy myśleliście, że co? Że ja nie, ja co, jestem niekumaty? No, ja jestem bardzo kumaty. Patrzcie, dajcie! Dajcie mi więcej diamentów! Już mam 12. Już mam 12 diamentów, czyli tak. Zbieramy sobie 1, 2, oczywiście 3, 4. Te liście mi się niepotrzebne. 5, 6, 7 i 8 i oczywiście 9. I mój crafting tablet oczywiście muszę postawić, żeby zrobić sobie blok i mieć normalnie bloki diamentów. I patrzcie teraz to. Hy, hy, hy. Bogactwo, bogactwo! I patrzcie to, ja mogę całą tą lawę teraz zabudować diamentami i mogę być w ogóle mega, mega bogaty, bo ja mam diamenty pełno. Patrzcie to, ja będę normalnie wszystko zamieniał w diamenty. Ja jestem teraz taki bogaty w Minecrafcie, że ja wszystko, co widzę, ja wszystko zamieniam w diamenty. Bo ja taki jestem, ja lubię się dzielić moim bogactwem w Minecrafcie. Może ciebie nie zabuduję, bo wtedy będzie problem, że spalę się, ale dobra. Ale zobaczcie, ile ja mam tych diamentów, mogę sobie biegać i tych diamentów mam naprawdę, naprawdę wiele. Także widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Ja byłem oczywiście Dziadzio Minecraft i to jest kolejny film na moim kanale. I tutaj nie, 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 nie. Wybuchnij. No wybuchnij. Co ty jesteś? Ha, a, diamenty, jeszcze więcej mam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Ja oczywiście byłem wasz ukochany dziadzio Minecraft. Zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i do następnego razu. Pa, pa!